Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A słyszałam wcześniej.
Był to wywiad pana Macieja Mitery, rzecznika prasowego
Że może lepiej tak są delegowani, tylko takich sędziów awansować, bo oni będą pracować liniowo, a nie w ministerstwie.
Krajowej Rady Sądownictwa. Panie Macieju Mitera, czy pan pamięta taką postać Claudiu Crulic? To jest ofiara sędziowskiego mordu. Do tej pory sprawa jest niewyjaśniona i zamiatana pod dywan, mimo podejmowanych zgodnie z prawem działań.
Ja nie pamiętam.
Pan nie pamięta, to ja panu teraz pokazuję, ma pan tutaj możliwość i bardzo bym prosił, żeby pan się zainteresował, jeżeli pan by mógł. Dziękuję panu bardzo. Pokazałem panu Maciejowi zdjęcie Claudiu Crulica, który został zamordowany zimną krwią przez sędziowską kastę nadzwyczajną. 17 września 2019 roku.